W owym czasie wyszedł dekret cesarza Augusta, aby spisać ludność całego świata. Ten pierwszy spis odbył się, gdy Kwiryniusz był namiestnikiem Syrii. Szli więc wszyscy, aby zapisać się, każdy do swego miasta. Wyruszył też i Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, gdyż pochodził z rodu i domu Dawida. Aby zapisać się wraz z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. A gdy tam przebywali, nadszedł dla niej czas rozwiązania. Urodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w szłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w mieszkaniu. Przebywali w tej okolicy pasterze. Kiedy nocą pilnowali swego stada, nagle ukazał im się anioł Pana i chwała Pana zewsząd ich oświeciła. Wtedy ogarnął ich wielki lęk, lecz anioł powiedział im, nie bójcie się, oto bowiem ogłaszam wam wielką radość, która stanie się udziałem całego ludu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, który jest Chrystusem Panem. A to będzie dla was znakiem. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i położone w żłobie. I zaraz przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wysławiały Boga słowami, chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodobał. Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili do siebie, chodźmy do Betlejem i zobaczmy, co tam się stało, co nam Pan oznajmił. Poszli więc szybko i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w szłobie. A gdy je zobaczyli, opowiadali, co im zostało objawione o tym chłopcu. Wszyscy, którzy to słyszeli, dziwili się temu, co pasterze im mówili. A Maryja zachowywała wszystkie te słowa i rozważała je w swoim sercu. Pasterze wrócili, chwaląc i wychwalając Boga za wszystko, co usłyszeli i zobaczyli zgodnie z tym, co im zostało oznajmione. Gdy minęło osiem dni, obrzezano chłopca i nadano mu imię Jezus, którym nazwał go anioł jeszcze przed jego poczęciem. Gdy zaś minęły dni ich oczyszczenia, zgodnie z prawem mojżeszowym, zanieśli go do Jerozolimy, aby ofiarować Panu. Tak bowiem napisano w prawie pańskim, każdy pierworodny syn będzie poświęcony Panu. Mieli również złożyć ofiarę, zgodnie z nakazem prawa pańskiego, parę synogarlic lub dwa młode gołębie. Żył wtedy w Jeruzalem człowiek sprawiedliwy i pobożny, który miał na imię Symeon. Oczekiwał on pocieszenia Izraela, a Duch Święty był z nim. Duch Święty objawił mu, że nie umrze, dopóki nie zobaczy Chrystusa pańskiego. Kierowany przez Ducha przyszedł do świątyni, gdy rodzice wnosili małego Jezusa, by wypełnić odnoszące się do Niego przepisy prawa. On wziął Go w ręce i wielbił Boga. Teraz, Obładcą, zgodnie z Twoim słowem pozwalasz swemu słudze odejść w pokoju, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wszystkim narodom, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. I błogosławił ich Symeon, a do jego matki Maryi powiedział, On został dany, aby w Izraelu wielu upadło i wielu powstało, i aby był znakiem, któremu będą się sprzeciwiać. A twoją duszę miecz przeszyje, aby zostały ujawnione przewrotne myśli wielu. Przebywała tam również prorokini Anna, córka Fanuela z plemienia Asera. Bardzo podeszła w latach. W małżeństwie przeżyła siedem lat i owdowiała. Miała już 84 lata. Nie opuszczała świątyni i służyła Bogu, poszcząc i modląc się dniem i nocą. W tej właśnie chwili nadeszła, wielbiła Boga i opowiadała o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. Kiedy wypełnili wszystko zgodnie z prawem pańskim, wrócili do Galilei, do swojego miasta Nazaret. Chłopiec zaś rósł i nabierał sił, napełniając się mądrością, a łaska Boża była z nim. Jego rodzice każdego roku chodzili do Jerozalem na święto Paschy. Gdy miał dwanaście lat, udali się tam zgodnie ze zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, młody Jezus pozostał w Jeruzalem, o czym nie wiedzieli jego rodzice. Myśląc, że jest wśród pielgrzymów, przeszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi, a gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po trzech dniach znaleźli go w świątyni. Siedział pośród nauczycieli, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. A gdy go zobaczyli, zdziwili się. Matka powiedziała do niego: Dziecko, dlaczego nam to zrobiłeś? Twój ojciec i ja pełni bólu szukaliśmy ciebie. On im odpowiedział: Dlaczego mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że muszę być w tym, co jest mego ojca? On jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi, wrócił do Nazaretu i był im posłuszny, a jego matka zachowywała wszystkie te słowa w swym sercu. Jezus wzrastał w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi.